Cześć, witajcie, z tej strony Kuba. Rozpoczynamy odcinek po wczorajszej gali Monday Night Raw, pierwszej gali po szokujących wydarzeniach oraz heel turnie Johna Ceny podczas Elimination Chamber oraz pierwszym Raw na ostatniej prostej drodze ku WrestleManii 41, do której pozostało mnóstwo czasu, ponieważ jeszcze półtorej miesiąca, więc ta droga jeszcze może być naprawdę pełna zakrętów oraz różnych ślepych uliczek. Dzisiaj doznaliśmy również szoku w dywizji kobiecej, ponieważ zostaliśmy świadkami zmiany mistrzyni kobiecej świata WWE. Dobrze to powiedziałem? World Women's Championship zmienił swoją właścicielkę, ale o tym zaraz. Plotki jednak były o tym, że ten tytuł zostanie przerzucony i tak też ostatecznie się stało. Na Raw nie było Dwayna The Rocka Johnsona. Na Raw nie było Johna Ceny, który, jak sam na konferencji Dwayne powiedział, on wsiadł w samolot i tuż po gali opuścił w ogóle Kanadę i poleciał dalej na plan filmowy. Ale John Cena pojawi się na galach Raw podczas europejskiego turu. Będzie to miało miejsce za 2, 3 oraz 4 tygodnie. Cena pojawi się najpierw w Belgii, potem w Szkocji, a następnie w Anglii. Co będzie dalej? Zobaczymy. Fajnie by było, gdyby Cena pojawił się także na SmackDown, ale ten feud z Codym Rhodesem raczej będzie toczył się głównie na czerwonej tygodniówce, wiecie, Netflix, sponsorzy oraz te sprawy. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. The Rock póki co nie jest zapowiedziany na żadną galę, ale doskonale wiemy, że będzie musiał się pojawić. Galę rozpoczął CM Punk. Otworzył on w naprawdę świetnym stylu Raw. W ogóle były plotki o tym, że Punk nie będzie się pojawiał, ale był to fake news, na który polskie media wrestlingowe dały się nabrać, co po niektóre oczywiście, ponieważ CM Punk się pojawił, nie ma żadnej kontuzji, jest w świetnej formie, co też powiedział. No i jego promo było naprawdę mocne. Zaczął jechać na Johna Cena, zaczął jechać na Dwayna. Nazwał Dwayna przede wszystkim łysym oszustem, <laughs> ale Johna Cena też powiedział, że nazwał chyba, nie wiem, łysym dupkiem, coś takiego. Słuchajcie, to jest niesamowite, ponieważ no, wiemy doskonale, że Cena ma tyle lat, ile ma. Mężczyźni w tym wieku łysieją i ta łysina Johna Ceny ostatnimi czasy stała się takim punktem zainteresowania fanów, śmiechy, chichy i tak dalej. No doskonale wiemy, jak to bywa. Jednak jest to po prostu normalna, naturalna rzecz, prawda? John Cena mimo wszystko oberwał na mikrofonie od CM Punka, oberwał The Rock.
Przede wszystkim Punkowi nie podobało się to, że Dwayne wraca po 10 latach, kiedy na planie filmowym no, doszło do ostrych spięć, co oczywiście to jest prawda, ponieważ ostatnio w Hollywood Rocky nie miał się zbyt najlepiej, wrócił do WWE, gdy tam w Hollywood Bollywood zaczął mu się walić grunt pod nogami. No i tym samym fajnie, że w WWE na mikrofonie ktoś taki jak CM Punk może pozwolić sobie, aby mówić prawdę i nawiązywać do prawdziwych wydarzeń. No i powiedzmy sobie wprost, nawiązał, no to był taki lekki pipe bomb, nawiązał do tego, że tym wszystkim dzieciakom na arenie, najmłodszym fanom WWE sprzedaje te wszystkie bzdury, a oni po prostu w to wierzą. No naprawdę mnóstwo fajnych, kontrowersyjnych zdań właśnie nawiązał CM Punk. Kiedy wspomniał o Johnie Cenie, nagle <laughs> dostaliśmy spore buczenie. No nieźle, prawda? No o to w końcu chodziło, w końcu John Cena jest heelem. Po tych mocnych słowach odpowiedział na nie Seth Rollins, który wbiegł na arenę i rozpoczął się na scenie Brawl. Brawl otworzył Monday Night Raw. No i wściekle Rollins i Punk zaczęli się atakować. To oczywiście otwiera nam niemalże pewną drogę i furtkę do Triple Threat meczu podczas 30. Ach, tak, jeszcze chciałbym. 42. No co ja też gadam, 41. WrestleMania. Jak za bardzo nie wbiegam w przeszłość, to kurde w przyszłość. Oczywiście chodzi o Triple Threat Match Seth Rollins kontra CM Punk kontra Roman Reigns. Póki co Reigns pojawił się dwukrotnie w tym roku. Na Royal Rumble i pierwszym Raw na Netflixie, no i w sumie to tyle, prawda? Liczyłem na to, że trochę częściej będziemy go widywać, no ale mimo wszystko liczę na to, że za niedługo wróci i wywróci tą klatkę do góry nogami, ponieważ w najbliższym czasie, no jak WWE nam zasugerowało, być może dojdzie do starcia w stalowej klatce pomiędzy Romanem, o tak, Sethem Rollinsem oraz CM Punkiem i tam właśnie Roman Reigns zainterweniuje i tym samym już będzie wiadome, że na WrestleMania będzie ta walka trzech rywali. No nic, stół komentatorski praktycznie został rozwalony, interweniowali sędziowie, oficjele, ochrona, nic nie dało rady rozdzielić Punka oraz Rollinsa, no i tak się to skończyło. Naprawdę fajnie, że WWE do tego doprowadziło, ponieważ był to bardzo mocny początek gali Raw. No i cóż, przechodzimy w tym momencie do kolejnego bardzo ciekawego wydarzenia. Mianowicie The War Raiders obronili swoje mistrzowskie tytuły. Mam wrażenie, że w ogóle tytuły, które są w ich posiadaniu, w ogóle straciły na wartości. Pasy mistrzowskie tag team, które są na SmackDown, one według mnie są w bardzo fajnych dywizjach, ponieważ no okej, jest ta dywizja tag teamowa, gdzie jest bardzo dużo niezłych drużyn, prawda, na SmackDown. Są odnowieni Angelo Dawkins oraz Montez Ford w nowych czarnych charakterach. Motor City Machine Guns też całkiem spoko się w WWE prezentują dzięki bogactwu, które zebrali niczym jak żniwa podczas występów przez kilkanaście lat na scenach niezależnych.
Ponadto mamy DIY, a na Raw to jest takie, wam powiem, troszeczkę za mocno według mnie oklepane. Takie przynudza to i nie wiem, no co tutaj dużo mówić. Ta dywizja tag teamowa nie za bardzo mi się podoba. Oprócz tego dostaliśmy walkę w końcu Gunthera, World Heavyweight Champion zawalczył z Otisem na Raw, żadnej tutaj nie mieliśmy niespodzianki. Po tym, że po wygranym starciu, kiedy rozwalił swojego rywala i zaaplikował swoją siłę, to zwycięzca Royal Rumble Jey Uso <clears throat> wbiegł do ringu, aby właśnie mu się pokazać kolejny raz, że to on wygra. No ale co się stało? Dawno niewidziany Grayson Waller oraz były ulubieniec, o którym jeszcze nie tak dawno myślałem, czyli Austin Theory. Co się z nim dzieje? Gdzie jest Austin Theory? Nie ma McMahona, nie ma Austina Theory'ego, ale ostatecznie, no panie i panowie, Austin Theory oraz Grayson Waller zaatakowali Jeya Uso, osłabiając go, odwracając uwagę, to wykorzystał Gunther, który błyskawicznie wszedł do ringu, zapiął dźwignię Sleeper Hold, sprowadzając Jeya do parteru, no i tym samym Jey odpłynął. Czekamy na ich walkę o World Heavyweight Championship, która niezwykle ciekawie się zapowiada, na pewno lepiej niż na gali Saturday Night's Main Event. No i przekonamy się, co z tego wyniknie. Później Pentę zobaczyliśmy, tym razem w marynarce, bardzo fajna odsłona, czegoś takiego się nie spodziewałem. Zamaskowany luchador, Meksykanin, który ma ogromną, mam nadzieję, przyszłość WWE. Po raz kolejny z Ludwikiem Kaiserem się pobili. No i cóż, ja uwielbiam oglądać ich walki. Ludwik Kaiser jako były członek Imperium też, powiedzmy sobie szczerze, w porównaniu do Vinciego, który został zwolniony, utrzymuje swoją pozycję w WWE, jest bardzo ciekawym wrestlerem. Został wyrzucony z ringu z kwadratowego pierścienia Hurricanraną, no i tym samym próbował wrócić, ale Penta mu na to już nie pozwolił. Penta nie jest Sin Carą, Penta lubi latać, Penta nie jest botcherem, po prostu no, jest gościem, który naprawdę prezentuje w ringu ogromny profesjonalizm, co imponuje mi i to naprawdę nieźle. Jeszcze kolejny tam Suicide Dive został wykonany, taki somersault over the top rope. No i Penta oraz Ludwik Kaiser pewnie zawalczą ze sobą albo na WrestleMania w starciu one on one jako rozgrzewka, albo coś większego będzie, coś w stylu takim, wiecie, jakiś ladder match o tytuł może Stanów Zjednoczonych. To byłoby naprawdę bardzo ciekawe, prawda? No, zobaczymy, co z tego wyniknie. Kolejna sytuacja. Judgment Day oraz mistrz interkontynentalny, czyli Bron Breakker, mają ze sobą na pieńku. Czy Finn Balor okaże się kolejnym pretendentem do tego mistrzowskiego tytułu? Ponieważ w ogóle na tej gali doszło do pełno, miało miejsce pełno brawli, pełno Bijatyk, takich nieoficjalnych oczywiście meczy, tylko tak jak mówię, segmentów, które przerodziły się w brawl. No i cóż, przekonamy się, bo teoretycznie Judgment Day Dominic Mysterio uratował Finna Balora, ale ten może być kolejnym pretendentem do tytułu mistrzowskiego. Bron jest świetnym wrestlerem, takim Goldbergiem obecnych czasów, tylko że o wiele ciekawszym i na mikrofonie, i w ringu. No, przekonamy się. Jednak dzierży ten pas interkontynentalny i naprawdę, naprawdę tego Speara wykonuje solidnie. Walka wieczoru. Mieliśmy starcie Iyo Sky kontra Rhea Ripley o World Women's Championship. Walka, jeżeli chodzi o poziom, dobra. I panie i panowie, WWE przerzuciło tytuł na Iyo Sky. Zaskoczenie ogromne. Nie będzie walki na WrestleMania Bianca Belair versus Rhea Ripley, tylko będzie walka Iyo Sky kontra Bianca Belair. Moonsault załatwił sprawę. Rhea straciła tytuł, który wygrała od Liv Morgan na pierwszym Raw na Netflixie w Intuit Dome w LA. To było mega zaskoczenie. Bianca pomogła Iyo Sky i tym samym ma łatwiejszą rywalkę na WrestleMania w starciu o tytuł. Ale co z Rhea Ripley, skoro jej przysługuje rewanż? Ja uważam, że dojdzie do triple threat meczu Iyo Sky kontra Bianca Belair kontra właśnie Rhea Ripley na WrestleMania i będzie to najlepsze rozwiązanie. Kiedy WWE ogłosiło tę walkę, myślałem, że rzeczywiście, no, albo coś się wydarzy, co w kontekście kobiecej dywizji na Raw będzie miało spore znaczenie i tak się stało, ale nie sądziłem, że do końca będzie WWE chciało przerzucić właśnie tytuł na Iyo Sky. No nic, to byłoby na tyle. W sumie taka gala Raw praktycznie w bardzo mocnym zahamowaniu, jeżeli chodzi o wydarzenia z Elimination Chamber. Na Johna Cena przyjdzie nam jeszcze poczekać te kilkanaście dni. Na The Rocka może trochę mniej. Zobaczymy, co za tydzień się stanie. Za niedługo WWE zawita do Europy, oczywiście nie do Polski, co raczej już nigdy się nie wydarzy, a przynajmniej jeżeli zdecydują się kiedykolwiek odwiedzić nasz kraj, no to będzie to naprawdę nie szybko. Niestety, no tutaj nie ma fanów wrestlingu, to jest bardzo małe zainteresowanie wrestlingiem i podejście chociażby w Niemczech do WWE, do wrestlingu, gdzie rozumieją ten biznes doskonale. We Francji, gdzie rok temu była gala pay-per-view, teraz jest Clash at Paris, czy Clash in Paris, jakoś we wrześniu chyba się ta gala odbywa, no to ludzie, no to są nasi sąsiedzi, to jest Europa, to są kraje położone obok nas i tam wrestling jest mega popularny, a my możemy sobie pomarzyć i liczyć na to, że albo znowu gdzieś w Berlinie, blisko naszej granicy gala będzie się odbywać, albo po prostu pojechać sobie na jakąś WrestleMania i czekać, że WrestleMania będzie w Londynie, albo zrobić sobie wycieczkę do United States i tam już na dobrą sprawę zabawić się w prawdziwego amerykańskiego fana wrestlingu. Ale cóż, na pewno kiedyś tak będzie, kiedyś sobie polecimy na WrestleMania, no więc myślę, że to jest plan, nie marzenie, lecz bardzo, bardzo fajny, który jest oczywiście całkiem realistyczny i bardzo, bardzo możliwy do zrealizowania. Co do oczywiście kolejnych wydarzeń, no to co, zapraszam Was na piątek, zaczniemy nagrywać WWE 2K25, no i rozpoczniemy tryb Universe od wielkiej walki, rozpoczniemy Showcase, rozpoczniemy My Rise. No i tym samym mam nadzieję, że będziecie ze mną i te filmy oglądać. Dzięki za wysłuchanie, dzięki za oglądanie. Do usłyszenia. Road to WrestleMania rozpoczęta. Pozdrawiam.